No, dzięki Halineczka za obiad. Bardzo pyszny był. Dzięki, dzięki. Ja już muszę, wiesz, do roboty jechać, bo tam do sąsiada muszę pole jechać skosić. Pa! No nie będę chlał, spokojnie, jadę pole kosić, a nie pić. No przecież mnie znasz. No, cześć, papa. Pa. O, jak ta kobieta mnie dobrze zna. E, ale dobra, nagrywamy. Trzy, cztery. Witam wszystkich z tej strony Pan Bartosz i witam na mojej gospodarstwie. E, na samym wstępie zostaw ino łapkę w górę, jeżeli taki film Ci się spodobał. A bez zbędnego przedłużania muszę się ja brać do roboty, bo jak widzicie, kombajn niezłożony, już tam sąsiad dzwoni, żeby mu kosił ino. Ale najpierw nie, najpierw pojadę do siebie, przyczepę na kosze, podstawię kryśce i będę zwalać na welbunek. A ja w tym czasie pojadę kosić do sąsiada. Ale przede wszystkim to trzeba wyciągnąć bajzuna ze stodoły. Zaraz wam pokażę moją bestię. Ła, jak widzicie, piękna bestia. Umyty, wszystkie paski zmienione, tylko nic, tylko wyciągać, przepalać i jechać kosić do yy, zbóże. Ale dobra, siadamy. O Boże. W tamtym roku to ja tutaj bez problemu wchodziłem, a w tym już widzicie, Kryśka mnie łupasła i chłop tak się roztył. Ale dobra, wsiadamy ino do bizuna. E, dobra, zamknę sobie. Ach, czekajcie. Wjadę to sobie zamknę, bo to i tak stęchlizno śmierdzi. Coś chyba myszy się gdzieś zalęgły. Ale dobra, odpalamy se tego. O, zaświergotał jak co sezon. Za wyjedziemy sobie na podwórko. Zegary, wszystko chodzi pięknie. Patrzcie, ten piękny kolor czerwony. Normalnie my go odmalowywali dwa sezony temu, to on taki piękny dlatego. Niech się przepala tutaj. Ja sobie ciepa, znaczy no, dwudziestką ósemką se header wyciągnę. A, bo trzeba ino zapiąć. Dzisiaj myślę, że ino przyczepę ukosimy i więcej nie, bo to wiecie, niech Kryśka tam zwala, u sąsiada pojadę, ale tam to już może być impreza zakrapiana, to wie ta. To już tam to już nie będę nagrywał, bo to no, nie takich rzeczy to się na YouTube nie wrzuca. Rozumiecie, o co chodzi. Czekajcie, tu trzeba powoli, bo to już ostatnio kiedyś my tutaj wyciągali wózek, to później trzy dni żeśmy header prostowali. Jak wyciągaliśmy. Jak widzicie tutaj e, czterdziestka już czeka z przyczepą, bo mówię, przygotuję, nie będę wszystkiego na odcinku im pokazywał. Oni jeszcze dużo mnie nie znają tutaj i nie można im wszystkiego naraz pokazywać, bo nie będę oglądać chłopaki. Chociaż, no, pewnie same chłopaki oglądają. Jak jakaś dziewczyna mnie, dziewucha mnie jaka inna ładna ogląda, to tam możecie się odezwać e, w komentarzach. Dobra, wsiadamy do bizuna. E, O, kurwa, tego X-a nie widać. Ale to musiałbym chudy włączyć, a ja wiecie. Ja gruby jestem, ja chudów nie mogę. Ale dobra, czekajcie. O, panie, na styk. Dobra, i no chyba jest dobrze. Zobaczę jeszcze. Tutaj wyjdę. Nie no, git chyba. Łe, nie, wita, taki już chłop. Ja jestem taki już zmęczony. Ale wita. Wczoraj była impreza u sąsiada, to dzisiaj zmęczony i nie do tego ciągnika, żem wsiadł. Dobra, dwudziestką ósemką sobie odjedziemy. Tutaj na boczek, żeby to ino nie przeszkadzało. Myślę, że sobie to wcapuję gdzieś tutaj z boku i to nie przeszkodzi. O, tak ło sobie postawię, żeby później w razie czego było yy, przejechać czterdziestką i lecimy sobie. Czekajcie, tylko mu gazu dam na zimnym. Ale to uważajcie, bo to uszy będą boleć. Ale to za chwilę. Dobra, ja był jeszcze w domu picie zgasić i zapomniałem o tym, że picie wziąć i zapomniałem o tym, że tu ino dwudziestka ósemka sobie pyka. Ale dobra, wsiadamy do tego Bizona. O, czekajcie. Niestety, o, muszę zobaczyć. Patrz, tak jak będę przepalał go. Słuchajcie, tylko teraz przy, przycisz te ino słuchawki, bo może mnie nie słychać być przez chwilę. Patrz ta to. To się ino nazywa polska moc. E, dobra, otworzę sobie ino jeszcze bramę i może mu ruszać na pole. Daleko nie mama, bo tutaj blisko. Dobra, ruszamy, bo to nie ma co tutaj, wiecie, się łopierdzielać, tylko trzeba ruszać na pole. Zawsze my tutaj z tym przejazdem mamy problem. To na, ino na furmankę budowane, nie na bizuna. No ale wieta, bizon, bizon ja kupił, a gospodara dziadek budował. I on nie wiedział, że ja tu kiedy takie bydle będę miał. Postrach polskich pól. Tutaj niestety muszę po sąsiada polu przejechać, ale widzę, że on już skosił, to się nie obrazi, nie będę jechał naokoło. Ach, się tutaj wryjemy one. Ło, bociek tu ino lada. Dobra, opuszczę ja to. Czekajcie. Dodam sobie ten i... Teraz mnie może być ledwo słychać. Czekaj, to ja będę krzyczał. Ja będę krzyczał, bo tutaj ino może na zimnym być ciężko, więc ino trzy, cztery. Ło kurwaź! Głośny ten bizon! Ja mówię, matko bosko, trzeba jakie wyciszenie ino do kabiny, bo to nic z tego.
Ła, ale głośny, ja nie wiem, czy wy mnie słyszyta? Możecie napisać czy w komentarzu, czy mnie słyszyta, bo ja nie wiem. Tu wnuczek mi no to kamerę dał. Nie, ja tu jeszcze wnuczkę nie mam, za młody, za mnie wyga. Ale ino to kamerę kupiłem, jeszcze nie testowałem, czy ona w bizonu słychać ją. Bo bizon to jest głośna maszyna, jak widzicie, jak on się tu drze. Panie. Czekaj, to ja ino skoszę. Ja na bizonie to dopiero ino z kilka lat jeżdżę, jeszcze się nie nauczył. Ale to, mówię wam, dwa dni takiej jazdy, człowiek głupi, głuchy znaczy. Bo głupi to całe życie był. Ale człowiek głuchy, dwa dni takiej jazdy i człowiek nic nie słyszy, potem tydzień. Potem jak Halinka ino gada tam cokolwiek, to ja tam ino nic nie słyszę, bo ona, wie ta, bizon tam mnie zagłuszył, zagłuszył, ja jej nie muszę słuchać. Taki, taki plus. Ja po dwa tygodnie po żniwach to ja spokój w domu to mam, no taki. Czekaj, tej no trochę zwolnię, bo to tam pół wyleci mi tyłem. O, tak myślę, że sobie tak, o tyle to będziemy jechać. To, ło, panie, leci do zbiornika jak powalone. Żeśmy kabinę niedawno założyli. Ja jeszcze nie przystosowany do tego, że w kabinie. W kabinie to w ogóle inny, inny komfort jest. Niby ciszej miało być, a tu chu, ciszej. Panie, mówię wam. Ja myślę, że to będzie fajnie. Wygoda, luksus, a tu pita jak tu głośno jest w tej kabinie. Ale bizon się zwróca, z bizon się prawie co roku zwraca praktycznie. No może w sumie przesadziłem, ale co dwa lata to jest praktycznie drugiego bizona. Ja tyle hektarów nim robię, że ło, sąsiad tyle klasem by nie zrobił. Bo jeden sąsiad to mnie wynajmuje, drugi to ma klasa dominatora. To mówię wam, ja to z bizonem to trzy razy tyle zrobię w sezonie. Tylko że no, wieta, na kukurydzę mnie wynajmują. To jedyna wada. Bo tutaj no przystawki nie mam, a tak to trochę lipnie kosić. Chociaż raz w życiu kosiłem. Żeśmy potem bizona trzy dni naprawiali, pięć dni opijali, ale żebym kosił. Ale on na zimnym, nie? No, szatan to je, polny szatan. Ja myślę, że ja tu ino raz dookoła objadę i to będzie w koszeniu na dzisiaj. Bo to ino na przyczepę, no w sumie nie, może. Może całe ochlasnę dzisiaj, bo to ino godzina je siedemnasta dwadzieścia. To, to, to jeszcze w miarę wcześnie, to jeszcze młoda godzina, to jeszcze, jeszcze ze trzy takie to ja bym zrobił. No się dzisiaj trochę z tym uszykowaniem tego bizona wyciągnąć, podczepić, w nacięciu to tam wie ta, kilka minut ma ta, ja. Jeszcze w międzyczasie do domu, żem skoczył, się napić, wiecie, przyszykować przed drogą. Daleko niby nie mam, ale wie ta. Napić się lepiej, picie mieć, bo to w gardle zasle i wiecie, tu się kurzy cały czas, nie będę co chwilę do domu latał po wodę.
A, jeszcze Halinka mi tam, e, Halinka mi jeszcze przygotowała kom-, e, żarcie, jakbym na łobok na wioskę pojechał. Ale to jeszcze się okaże, czy ja dzisiaj łobok na wioskę pojadę, czy nie. To jeszcze jest wszystko do zobaczenia. Zobaczę. Halince podstawię, niech ona sypuje, a ja pojadę kombajnem. Co ona sobie myśli? Bo tutaj wie ta. No niestety żmijka była, ale tam się zepsuła. I już no nie ma żmijki. Trzeba znowu z powrotem łopatować. Mówiłem Halince, żeby nie kupywać tej z chińskiego, z Allegro za yy, pół, pięć stówek, tylko żeby kupić taką porządną ino. A ona mówi, a co ci to da? No i dało. Niech łopatuje teraz. Wie to co? Ale słaby ten plon w tym roku. Ja myślał, że ja tu nie będę nadążał z przyczepami, a ja widzę, że tutaj jedna przyczepa to starczy na spokojnie. O, a jestem ciekawa, czy takie, jestem ciekawy, czy takie filmy się ino na kanale przyjmą. A to wie, fajne by było. Ja bym nagrywał taki film w takim klimacie. Zaraz sobie podjadę tutaj ino czterdziestko i będziemy testować. Ale dobra. No to chyba wiecie co. Ja to zaraz podjadę czterdziestkę, będziemy kończyć, bo tutaj widzę, że mnie na telefonie pokazuje, że mnie tam mruga ta kamera. Znaczy w lusterku widzę, wy pewnie nie widzicie, że mruga ta kamera, to ona pewnie rozładowana. Zaraz trzeba będzie jechać podłączyć do domu, naładować. Ale to myślę, że jeszcze się uda nagrać za, yy, rozładunek naszego, naszego, naszego bizuna. Ła. No, to co ja już teraz? Ja już chyba tu się... Albo nie, no nie wiem właśnie jak to zrobić, bo Wita prawie pełna, ale jeszcze trochę, jeszcze trochę dopóki zbiornika nie podniesie, to można jeździć. Nie? Ja myślę, że można. Ale tu będzie prasowania. Zobaczę, albo będę sam prasował z yy, Sipą, albo do sąsiada zadzwonię, niech on mi przyjedzie, sprasuje, bo on belująco kupił, to wie to. Komfort na strych się wrzuci. Później on przyjedzie, wiecie. Za dobro tam flaszkę napoju ożywiającego, to on myślę, że on, on by i to zbelował i zawiózł nawet. Tam by mi na strych zawalił to belę, bo wie ta, potem ja tylko to skulkowuję do świń i już mam posłane. Nie muszę wozić turem. E, tura nie mam niestety, za biedny jestem. Na razie. Dobra, ino spuszczę go z obrotów, bo on mi się tu zaraz po co ma chodzić na darmo. Spuszczę go z obrotów. Niech sobie stoi, a ja lecę na gospodarstwo. Ło. Czekaj, ta, tutaj w rowie wody nie ma. Jest, ale chycnę. Ło. Normalnie poszedł jak dzik.
Wsiadamy sobie do czterdziestki i lecimy. Bo to nie ma co. Autosankę, no mam jeszcze jedno, tam za stodołą stoi. Ale no, myślę, że na moje plony to w tym roku to jedna dostarczy. Szczególnie, że ja będę kosił raz u siebie, raz u sąsiadów, więc wieta. Niepotrzebne mi, a tam to trzeba by było uszczelnić, bo to trochę dziurawa. Tam my ją nawet na ziemniaki uszczelniali kiedyś. Ale to wie, to już jest mniejszy szczegół. Czekaj tej no, podgłoźnię sobie. Bo to nie słychać nic. Czterdziestka i no... Czterdziestka, czterdziestka i no ten cichy ciągnik. Trzeba je trochę podgłośnić, bo nie będzie się tutaj słychać. Dobra, ja wysypię i ja będę kończył to poza odcinkiem, bo to już jest ponad pewnie coś koło dwudziestu minut. A, zawinę sobie rogala z tej strony. Ła. No, bizon je. Bizon jest miód malina, tutaj wieta. Nic nie puka, nic nie stuka. Eee, poprzedni właściciel to gonił mnie aż do końca wsi, bo dalej to, dalej to nie dał rady, bo się zmęczył, jak na rowerze jechał. O, wita. Jeden metr i no z naszym COVID, e, naszym pięknym wirusem, który teraz opanował świat, musi ta zostawić metr odstępu nawet od bizona, żeby go nie zarazić. To ja tu rozłożę i no. Rurę hydraulicznie mamy przerobiono. Nie to co tam biedaki Polaki, co, co wy nie macie. A my to z sąsiadem żeśmy udumali, jak zrobić, żeby się nie narobić, a zarobić. I nic nie robić. Dobra. Ja się będę z wami żegnał. Tutaj zaraz będę sobie sypał. A czekajcie. Trzeba to... O! Bo tu i na widzicie ciasno, ciasno. Ale własno chociaż. Jakby to powiedział. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka i no cześć i pa pa.